Haha, chciałabyś. <laughs>
No weź, bo ja nie ustoję, nie skupię się na tym, że stoję na...
Ale masz tu przyjść, a nie stać. <laughs> Po co tu stoi?
Nie no, weź i rzuć tą piłkę, niech trochę powalczy jeszcze z tym.
Rzucić?
No rzuć jej, no.
Proszę bardzo, można? Nie, ja nie złapię. Można? Można. Tylko chcieć trzeba. Tak moje dziecko zupełnie z dyktandem. <laughs>
To co dzisiaj?
No co?
Mięso.
Owoce i warzywa, 5 razy. Tak piszą. Kilka razy w miesiącu mięso czerwone. No niech będzie raz. Ryby. Kilka razy w tygodniu. No to raz, dwa.
Ryba to codziennie.
<laughs>
<laughs>
Rybka. Mam zawsze wyrzuty sumienia, jak widzę tego pstrąga pięknego.
A to co, białe, bo wapń będziesz zbierać? Dbasz o odpowiednią zawartość wapnia i tynk.
Jak jest po rybiemu Hannibalizm?
Cynku, cynku, nie tynku.